Dzień dobry, dzień dobry. Witamy na kanale Wiejskie Inspiracje z naszą szefową w naszym domu remontowanym, a dookoła nas, moi drodzy, otacza nas rodzina Wacławików, a firma Wacławik to jeden z najlepszych producentów okien i drzwi drewnianych, bo jakby najlepsi nie byli, to byśmy ich nie brali na naszą budowę. Także możecie zobaczyć niedługo w odcinku, jak zrobiliśmy sobie fantastyczne drewniane okna, po prostu wymarzone, a szefowa wszystkich szefów wybierała kolor, rodzaj, liczbę szprosów i wszystkie inne bajery.
Nie, liczba szprosów nam panowie dobrali.
Aha, dobra. <laughs> Oglądajcie koniecznie odcinek o montażu okien, który już niebawem pojawi się na naszym kanale, a zobaczycie, jakie mamy piękne okna i drzwi teraz w naszym domu i od razu jest tutaj trochę cieplej. I nie wieje.